On jest jak witraż, przez który przechodzi cały Stary Testament i odsłania swoje znaczenie, odsłania swój sens, odsłania to, co zapowiadał przez całe setki lat. Jezus jak witraż jest, który nadaje temu wszystkiemu, co było przedtem, i sens, i znaczenie, i kierunek. Moi drodzy, dzisiaj biorąc udział we mszy świętej w swoim kościele, dwa razy przenosimy się do Ziemi Świętej. Pierwszy raz przenosimy się do Ziemi Świętej, słuchając czytania wyjętego ze starotestamentowej Księgi Nehemiasza. Opowiada nam ta księga o wydarzeniach, które miały miejsce około roku czterysta pięćdziesiątego przed Chrystusem. Wtedy to po raz pierwszy w sąsiedztwie świątyni jerozolimskiej, w której składano ofiary, ofiary ze zwierząt, ofiary z pokarmów. Po raz pierwszy w dziejach biblijnego Izraela kapłan Ezdrasz stanął przed wiernymi i już nie składał ofiary, lecz czytał tekst Księgi Świętej. Według wszelkiego prawdopodobieństwa był to tekst wyjęty z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdziały od piątego do dwudziestego szóstego. Najstarsza część tej księgi, która już wtedy była zapisana. I dowiadujemy się o szczegółach, jak wyglądało to czytanie dokonane przez kapłana Ezdrasza. Mianowicie otworzył zwój, bo nie było jeszcze książek, ksiąg takich jak my mamy, tylko zwój. Otworzył, uczynił to na oczach całego ludu, znajdował się bowiem wyżej niż cały lud, a gdy otworzył, cały lud powstał. I Ezdrasz błogosławił Pana wielkiego Boga, a cały lud podniósłszy ręce wołał Amen, Amen. Mamy po raz pierwszy w czasach Starego Testamentu zapowiedź tego, co dzieje się i w czym uczestniczymy dzisiaj. Czytanie Słowa Bożego. Kapłan wyznaczony do tego czytania, albo jeżeli chodzi o pierwsze czytania, lektor czy osoba świecka, jak pani, która dzisiaj, jak zawsze pięknie przeczytała, staje przed nami nieco wyżej, a my słuchamy.
Ale nie tylko to, bo kiedy kapłan Ezdrasz przeczytał fragment Księgi Świętej, to wtedy, żeby lud rozumiał to czytanie, dodawał objaśnienie. A więc mówił coś w rodzaju homilii, tego, w czym teraz uczestniczymy. To pierwszy raz słyszymy o tym, że Słowo Boże staje się przedmiotem objaśnienia, wyjaśnienia. Że Słowo Boże potrzebuje takiego wyjaśnienia. <clears throat> A celem tego wyjaśnienia jest przede wszystkim wdrożenie Słowa Bożego do naszego własnego życia i rozpoznanie jego pełnego znaczenia. Czytanie i objaśnienie. Inaczej w dzisiejszej Ewangelii. Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas do Nazaretu, gdzie Jezus się wychował. Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność po chrzcie przyjętym nad Jordanem. Przybywa do swojego rodzinnego miasta, wchodzi do synagogi, która była miejscem czytania i rozważania Słowa Bożego. Przychodzi tam swoim zwyczajem, czyli przychodzi tak, jak my przychodzimy na niedzielną mszę świętą, przyzwyczajeni do tego, że to jest niedziela, że to jest ta pora. I Jezus również tak właśnie przeżywał swoje życie. Podano mu zwój księgi proroctwa Izajasza. Rozwinął ten zwój i czytał. A fragment, który tego dnia był, brzmiał tak. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. O kim prorok mówi? Prorok Izajasz żył wiele stuleci przed narodzinami Jezusa Chrystusa, a to czytanie jest w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Kogo prorok zapowiada?
Zwinąwszy zwój, Jezus oddał słudze. Taki sługa znajdował się w każdej synagodze, tak jak nasz ministrant. Usiadł, a oczy wszystkich były w nim utkwione. Czekali na objaśnienie. Słuchacze w Nazarecie, ci, którzy go dobrze znali od wielu lat, czekają na objaśnienie. Ale objaśnienie jest krótkie i zupełnie inne niż to, które dawał Ezdrasz. Mianowicie Jezus powiedział: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto jest najpełniejsze objaśnienie całego Starego Testamentu. Cały Stary Testament spełnił się w osobie Jezusa Chrystusa. Przez sam fakt, że w Nim Bóg stał się człowiekiem, przez to, że Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność, rozpoczyna się zarazem zupełnie nowa epoka, zupełnie nowy czas. Spełniły się słowa, których Izraelici słuchali od setek lat, właśnie w Jezusie. I to jeszcze zanim doszło do Jego męki, do Jego śmierci, do Jego zmartwychwstania. On sam jest najlepszym, pierwszym i jedynym objaśnieniem całego Starego Testamentu. W nim spełniły się wszystkie nadzieje i oczekiwania mesjańskie zawarte na kartach ksiąg biblijnego Izraela. My chcielibyśmy w Starym Testamencie szukać rozmaitych zapowiedzi Mesjasza. I takie znajdujemy. I takie są. Ale Jezus posuwa się dalej, mówi coś więcej, coś głębszego. Mianowicie to ja, mówi o sobie, jestem spełnieniem tych wszystkich oczekiwań i nadziei. Dziś spełniły się słowa Pisma, które słyszeliście. Gdybyśmy chcieli obrazowo jakoś to ująć przez jakąś analogię, to moglibyśmy powiedzieć mniej więcej tak. Poza świątynią, poza kościołem jest światło, jest dzień. Ale w kościele mamy witraże.
I to światło przepuszczone przez witraż nabiera kolorów i odsłania nam treść tych witraży, które tutaj mamy. To jest jakaś analogia tego, kim jest Jezus w czytaniu Starego Testamentu i oczywiście Nowego Testamentu. On jest jak witraż, przez który przechodzi cały Stary Testament i odsłania swoje znaczenie, odsłania swój sens, odsłania to, co zapowiadał przez całe setki lat. Jezus jak witraż jest, który nadaje temu wszystkiemu, co było przedtem, i sens, i znaczenie, i kierunek. I nasze czytanie całego Pisma Świętego to jest czytanie w perspektywie Jezusa Chrystusa. W Nim się wszystko spełniło. A do tych, którzy wyznawali wiarę Izraela, Nowy Testament i Jezus Chrystus mówią: dłużej nie czekajcie. Wszystko to, co było obiecane, na co czekaliście, właśnie spełniło się w Jezusie Chrystusie. I to jest najważniejsze przesłanie dzisiejszej niedzieli Słowa Bożego. Nie chodzi o sam tekst tylko, tylko o głębokie znaczenie i przesłanie tekstu Pisma Świętego. Moi drodzy, Pismo Święte jest jak muzyka. Mamy zapis muzyczny, mamy przed sobą nuty, ale tylko nieliczni stosunkowo potrafią odtworzyć te nuty tak, żebyśmy usłyszeli muzykę Chopina, czy Paderewskiego, czy Mozarta. Kiedy wchodzimy do sali koncertowej, to koncert nie polega na tym, że otwieramy sobie ten, te nuty i patrzymy na nie. Tylko czekamy, kiedy pojawią się wykonawcy i nam te nuty przełożą na muzykę, przełożą na dźwięki i zachwycamy się tym. I tak jest z Chrystusem. Same słowa Starego Testamentu, nawet Nowego Testamentu, nie wystarczą, jeżeli nie polegamy na tym, który je odtwarza. Jeżeli nie polegamy na tej muzyce, której ton nadaje sam Jezus Chrystus.
I tak właśnie należy czytać całe Pismo Święte. Mam nadzieję, że w naszych domach jest Pismo Święte, przynajmniej Nowego Testamentu. I powinniśmy sięgać po Pismo Święte, może nawet nie tyle wyrywkowo, fragmentarycznie, tak jak to słyszymy w Kościele, ale powinniśmy przeczytać przynajmniej Nowy Testament od początku do końca. Nie martwmy się, że czegoś nie rozumiem, że ten świat starożytny, jego obyczaje, zwyczaje, kultura, historia, geografia, stosunki społeczne, wierzenia, że są inne niż dzisiaj. <clears throat> Najważniejszy jest ten, który nadaje temu wszystkiemu sens, Jezus Chrystus. I ci, którzy się Nim karmią, którzy karmią się Chrystusem, którzy przyjmują Komunię Świętą i tak rzeczywiście we mszy świętej i duchowo, ci najlepiej rozumieją sens Pisma Świętego. Dlatego, że tym, który nadaje objaśnienie Księgom Świętym, jest On sam. I temu służy dzisiejsza niedziela Słowa Bożego. Żebyśmy odnaleźli Pismo Święte w swoim mieszkaniu, żebyśmy pamiętali, gdzie ono jest, żebyśmy znaleźli codziennie, jeżeli to możliwe, przynajmniej kilka minut na przeczytanie jednego rozdziału i tak po kolei. Jeżeli zaczęlibyśmy tę lekturę Nowego Testamentu dzisiaj, po jednym rozdziale, dojdziemy aż do Apokalipsy i zajmie nam to około roku. A za rok, jeżeli Pan Bóg pozwoli, kolejna niedziela Słowa Bożego. Ale gdybyśmy przeczytali to Słowo Boże i starali się je zgłębiać przez pryzmat osoby Jezusa Chrystusa, to już za rok bylibyśmy dużo bardziej dojrzalszymi Jego wyznawcami.